Tajemnica lasu. Kotek Łasuch, tatuś Kotek i Remik w akcji. Czy kiedykolwiek marzyliście o przygodzie w tajemniczym lesie, pełnym zagadek i niezwykłych stworzeń? Przygotujcie się na niesamowitą wyprawę z kotkiem Łasuchem, jego tatą i chłopcem Remikiem. Kotek Łasuch, tatuś Kotek i Remik wsiedli do autokaru gotowi na ekscytującą wycieczkę. Cel? Tajemniczy las, o którym krążyły legendy. Zabrali ze sobą wykrywacz metali, licząc na znalezienie skarbów. Po dotarciu na miejsce ruszyli w głąb lasu. Drzewa szeptały tajemnice, a słońce przebijało się przez gęste korony. Wykrywacz metali piszczał co jakiś czas, obiecując ciekawe odkrycia. Podczas wędrówki spotkali lisa o sprytnych oczach. W lesie dzieje się coś dziwnego, szepnął lis, coś tajemniczego. Kotek Łasuch od razu poczuł, że to początek prawdziwej przygody. Następnie natknęli się na potężnego niedźwiedzia. Niedźwiedź pomrukiwał. Słyszałem dziwne dźwięki w nocy, jakby ktoś szukał czegoś. Tajemnica gęstniała z każdą chwilą. Kotek Łasuch, jako prawdziwy detektyw, postanowił przeprowadzić wywiad z każdym zwierzęciem. Żubr opowiedział o znikających jagodach, a łoś o migoczących światłach w oddali. Kameleon, zmieniając kolory, wspomniał o ukrytych ścieżkach. Nawet mrówki, pracowicie maszerujące, zauważyły, że coś jest nie tak z porządkiem w lesie. Wszystkie wskazówki prowadziły do jednego wniosku. W lesie kryje się tajemnica. Kotek Łasuch, tatuś Kotek i Remik postanowili ją rozwikłać. Zaczęli łączyć fakty, analizować ślady i szukać odpowiedzi. Czy uda im się odkryć, co naprawdę dzieje się w tajemniczym lesie? Po wielu godzinach poszukiwań dotarli do ukrytej jaskini. W środku znaleźli złote jajo. Razem rozwiązali zagadkę i przywrócili porządek w lesie. Zwierzęta były im wdzięczne, a kotek Łasuch, tatuś Kotek i Remik wrócili do domu z poczuciem dobrze spełnionej misji. Chcesz przeżyć podobną przygodę? Odkryj tajemnice swojego otoczenia. Wyjdź na spacer, obserwuj przyrodę i zadawaj pytania. Podziel się swoimi odkryciami w komentarzach poniżej. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych przygód kotka Łasucha i jego przyjaciół. Kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco.